Czas cudów to komunistyczna Rumunia oczami dziecka, ale również postrzeganie emigracji, życia w biedzie i relacji trudnych społeczno-rodzinnych w komunistycznej Rumunii.
Kolejna pozycja to lista podejrzanych spraw i słuchajcie, tu mamy książkę o prowadzeniu śledztwa przez nastolatkę, ale nie o śledztwo tu chodzi, tylko właśnie o to postrzeganie świata dorosłych przez nastolatkę, jak ona postrzega problemy społeczne i psychologiczne w domu, w rodzinie, w szkole, również zjawiska polityczne. Więc
Chłopiec z Aleppo, czyli poznaj wojnę w Syrii oczami dziecka. Bardzo sugestywna, przejmująca i wzruszająca powieść, jak dziecko postrzega wojnę, jak ją widzi i obiecuję Wam, że ta książka nie pozostawi Was obojętnych.